Kwestia bezpieczeństwa jest kwestią, która dzisiaj porusza Polaków. Myślę, że również lekarze, ale inne zawody będą dużo bardziej zagrożone, jeśli dopuścimy do tej masowej migracji.
Przez swoich przeciwników politycznych pan jest dość konsekwentnie przedstawiany jako ktoś w rodzaju rasisty, czyli człowiek, który protestuje i działa ze względu na to, że nie lubi albo stara się wykorzystać niechęć do ludzi o powiedzmy innym kolorze skóry. Jest pan?
No nie, to są po prostu <laughs> żarty. Ta polityka, która jest nam narzucana siłą, jest wykorzystywana również jako broń w wojnach hybrydowych. Francuzi tolerancyjni, otwarci, Niemcy, którzy tam chcą wymazać gumką ten nazistowskie, rasistowskie własną historię, którzy zgadzają się na wszystko, w tej chwili sami mówią, że dość tego typu polityki, bo ich państwa nie istnieją. Oni sami do nas przychodzą i mówią, ratujcie Polskę, bo na nas już za późno.
Panie Robercie, czy pan... Z czego pan zdawał maturę?
Ja zdawałem z polskiego, z historii i z obcego języka, z angielskiego.
Miał pan farta takiego samego jak ja. Powiedzmy sobie szczerze, że zawdzięczamy to komunistycznemu ministrowi Jerzemu Wiatrowi, który zniósł matematykę na pewien czas na maturze. Ja wówczas, pomimo moich poglądów, byłem mu bardzo wdzięczny. Dzisiaj trochę mam pretensji. Nie odczuwa pan braków matematyki, bo się pewnie w liceum pan nie uczył matematyki, przygotowując się.
No właśnie, całkiem byłem dobry z matematyki, ale to był taki czas, <laughs> w którym nie chciało mi się uczyć i wolałem zdawać historię, bo miałem przekonanie, że z historii jestem lepszy niż z matematyki. No ale po latach żałuję, bo myślę, że matematyka uczy jednak takiego logicznego myślenia również i w inny sposób porusza nasz intelekt.
Przedstawiłem pana jako polityka prawicy, ponieważ za każdym razem, kiedy pana widzę podczas jakiegoś wywiadu, to jest jakaś inna organizacja. Startowaliśmy od Marszu Niepodległości, był pan w swoim czasie stosunkowo blisko Prawa i Sprawiedliwości, a teraz Ruch Obrony Granic, całkowicie niezależna organizacja, jak rozumiem.
Tak, no, ruch obrony granic to jest taki ruch obrony przed Polski, przed masową migracją, przed narzuconymi nam tutaj różnymi rozwiązaniami, chociażby paktem migracyjnym, dzisiaj próbą wpychania do Polski tysięcy migrantów przez Niemcy. No widzimy w tym ogromne zagrożenie dla bezpieczeństwa państwa polskiego, ale też bezpieczeństwa po prostu każdego z nas. Dzisiaj jako Polacy stajemy po prostu przed tym problemem i on jest już, materializuje się na naszych oczach.
I kto tam jest w tym ruchu? Robert Bąkiewicz i jego koledzy?
Nie, w tym ruchu są ludzie, którzy sprzeciwiają się tej masowej migracji, sprzeciwiają się paktowi migracyjnemu, sprzeciwiają się budowie infrastruktury migracyjnej na terenie Polski. Z takich znanych twarzy, może też nie politycznie jakichś zaangażowanych jest chociażby Jacek Wrona, jest Rysiek Majdzik, jest Adam Borowski. Są różne nurty, patriotyczne, prawicowe, ale nie tylko, bo też zgłaszają się do nas ludzie o poglądach, można powiedzieć, mocno, mocno liberalnych, a jednak uwrażliwionych na skutki masowej migracji, chociażby na zachodzie Europy.
Zainteresowało mnie nazwisko Adama Borowskiego, ponieważ no, Adam Borowski to legenda Solidarności, ale też kiedyś człowiek bardzo zaangażowany w pomoc uchodźcom z Czeczenii i z Kaukazu. To więc ciekawe są losy ludzkie i zaraz jeszcze do tego dojdziemy, ale chciałem jeszcze pana zapytać, czy Ruch Obrony Granic albo pan popieracie któregoś z kandydatów w wyborach?
Nie, oficjalnie tak, oficjalnie nie popieramy.
Pan się nie angażuje w kampanię w żaden sposób.
Oczywiście własne typy mamy. Na pewno mówimy, żeby nie głosować.
Dobra, na kogo pan będzie głosował?
Zatrzymam to na razie na drugą turę wyborów. Myślę, że odpowiedź...
Z Konfederacją się pan pokłócił z dawnymi kolegami z Konfederacji, czyli pewnie Mentzen, czyli przepraszam, pewnie Nawrocki albo Jakubiak strzelam.
Ja jeśli miałbym do wyboru Mentzena i Trzaskowskiego, zagłosowałbym ze spokojnym sumieniem na Sławomira Mentzena.
A Mentzena i Nawrockiego?
Zagłosowałbym na Nawrockiego.
Nawrockiego, Jakubiaka?
Zagłosowałbym na Nawrockiego chyba.
Czyli głosuje pan na Nawrockiego. To już w takim razie ustaliliśmy,
Dzięki, dzięki.
wyciągnięte z gościa. 10 maja tego roku Marsz przeciw imigracji. Państwo organizujecie start godzina 12, Rondo Dmowskiego, czas działać. Polska musi się bronić się przed skutkami masowej imigracji. Tak napisał pan w zaproszeniu na ten marsz. Jak słyszeliśmy, to jest jedna z dwóch demonstracji, które będą odbywać się w Warszawie, bo będzie również ten protest poparcia, czy protest no, poparcia dla lekarzy, czy protest przeciwko przemocy wobec lekarzy, a równocześnie będzie marsz przeciw imigracji. Można by powiedzieć, że obydwu tym inicjatywom będzie przyświecać, nawet jeżeli ich uczestnicy nie zawsze mają ze sobą coś wspólnego, albo się mogą niektórzy spierać politycznie, to jednych i drugich łączy kwestia bezpieczeństwa. Rozumiem, że to ma być kluczowym hasłem.
No, dokładnie o tym samym sobie pomyślałem, jak pan redaktor tutaj mówił o tym drugim proteście.
Mhm. Mhm.
Myślę, że tak, że kwestia bezpieczeństwa jest kwestią, która dzisiaj porusza Polaków. Myślę, że również lekarze, ale inne zawody będą dużo bardziej zagrożone, jeśli dopuścimy do tej masowej migracji, szczególnie z Ameryki, z Afryki Północnej i z Bliskiego Wschodu. No to wskazują wszystkie dane, chociażby statystyczne prezentowane przez państwa Zachodu czy Skandynawii. Kwestie ataków nożowników dzisiaj w Niemczech to jest kwestia kilkunastu dziennie, gwałtów chociażby w Wielkiej Brytanii 70 tysięcy gwałtów rocznie. No, Narody czy społeczeństwa Zachodu, może lepiej tak, społeczeństwa Zachodu odczuwają skutki masowej migracji w sposób bardzo dotkliwy. To wpływa też na takie poczucie własnego bezpieczeństwa. Dzisiaj Polska jest jednym z najbezpieczniejszych państw na świecie. W samej czołówce jesteśmy. No i ktoś chce nam to odebrać. I chce nam odebrać również takie poczucie własnej nadziei na rozwój, bo jednak ci migranci to są ogromne koszty również finansowe utrzymanie tych ludzi. A dzisiaj polityka Unii Europejskiej, polityka Niemiec, ale również rządu Donalda Tuska pokazuje, że ten pakt migracyjny, ten cały projekt inwazji obcych kulturowo migrantów no, ma być realizowany, tutaj narzucany siłą Polakom. Nie ma na to zgody, dlatego no, zachęcamy wszystkich do tego, żeby wzięli udział w tej manifestacji, żeby wzięli udział w różnych działaniach, które podejmujemy na terenie całej Polski, bo to nie tylko są granice, ale to jest również chociażby udział w takich posiedzeniach rad miast, czy powiatów, czy gmin, próba wywierania presji, żeby nie powstawała infrastruktura migracyjna, która w tej chwili jest tworzona w całej Polsce.
Mamy materiał, sondę dotyczącą migracji przeprowadzoną przez Super Express. Zobaczmy.
Czy Polacy tak się boją rzeczywiście tych migrantów?
A pan by chciał, żeby panu się ktoś wdarł na klatkę schodową i dźgnął nożem? A no więc o to chodzi, co się pan pyta głupio?
Polska dla Polaków, a nie tam pan mieszasz i mieszasz. Po co to panu?
Byczki takie przyjeżdżają. Ma pan żonę, ma pan siostrę, ma pan matkę. Będą się bały wyjść.
Ja miałam napad w domu. Włożył mi nogę pomiędzy drzwi, potraktowałam go gazem.
No bo to PiS wpuszczał 366 tysięcy z krajów muzułmańskich i afrykańskich.
Za bzdury, pan.
Z Afryki. Pan się puknie w rozum, słucha pan tych kłamstw.
O pan gada z Radiem Maryja. Po co?
Nie boję się, myślę, że Polacy są bardzo wielkimi rasistami.
I need to request for Polish government. Please give us a chance for stay here.
W kampanii temat tych migrantów się pojawia.
To dwóch migrantów siedzi.
Moi kolegi to jest Polaki.
Nie ma się czego bać.
Wszystko w porządku. Wszystko zajebiście.
On się nikogo nie boi.
Czy nie obawiacie się takiego zarzutu przy swojej działalności, czy może nawet nie zarzutu, ale sytuacji, w której taka uliczna działalność, demonstracje, duża pana aktywność, no, krzyk, który się pojawia, powiedzmy, przy tego rodzaju aktywności, może być wykorzystywany przez rząd czy media prorządowe, żeby pokazywać, to są ci agresywni rasiści, oni walczą z migrantami, oni robią to z przyczyn właśnie rasowych, ze względu na nietolerancję i tak dalej.
No to jest oczywiście, przepraszam za słowo, farmazon, który i narzędzie do tak naprawdę zamykania ust tym, którzy nie zgadzają się na tego typu projekty. Muszę powiedzieć o tym, że rząd Tuska, czy władze centralne, czy Koalicja chlorku potasu z chęcią by nas uwikłała w tego typu rzeczy. Były podejmowane próby już nawet takich prowokacji, chociażby w Zgorzelcu, przygotowana w taki sposób, żeby nas właśnie zdezawuować publicznie. Natomiast to się nie udaje. No, my nie jesteśmy żadnymi rasistami, nie jesteśmy ludźmi, którzy mają jakieś fobie. Jesteśmy realistami, a realizm pokazuje jedno, no, dane wszystkie statystyczne, doświadczenia Zachodu są jednoznaczne. Nie ma procesu integracji. On coś takiego po prostu na Zachodzie nie istnieje. On się kompletnie nie powiódł. Zbankrutowała ta polityka multikulturalizmu. Dzisiaj te państwa są szargane po prostu wewnętrznymi takimi no, rozrywaniem wewnętrznym i konfliktami wewnętrznymi. I my tego dzisiaj nie chcemy w Polsce. To jest jedno z większych zagrożeń, przed którymi dzisiaj stoi Polska. I tutaj wyrażono opinię w tym sondażu ulicznym, który państwo przeprowadziliście, w pewien sposób oddają też uczucia Polaków. No Polacy w większości, to prawie 2/3, a nawet niektóre badania pokazują, że 3/4 Polaków jest stanowczo przeciwko migracji. I tutaj pamiętajmy o tym, że mówimy nie o uchodźcach wojennych, nie mówimy o jakichś działaniach, które miałyby pomagać komuś faktycznie, realnie, ale mówimy o tym, że to mają być ludzie, którzy po prostu migrują najczęściej z powodów ekonomicznych.
Przez swoich przeciwników politycznych pan jest dość konsekwentnie przedstawiany jako ktoś w rodzaju rasisty, czyli człowiek, który protestuje i działa ze względu na to, że nie lubi albo stara się wykorzystać niechęć do ludzi o powiedzmy innym kolorze skóry. Jest pan?
No nie, to są po prostu <laughs> żarty. No mogę powiedzieć, że nie jestem tym wielbłądem. Mam znajomych obcokrajowców, mam znajomych też czarnoskórych, mam znajomych Żydów, prawda? Notabene można powiedzieć,
Ale nie macie czarnoskórych na razie w ruchu obrony granic?
nie mamy, ale na przykład rozmawiałem na ten temat z Bawerem Aondoakaa, który wspiera nasze działania. Nie zaangażował się faktycznie realnie w tej chwili w tą działalność. No to też jest czarnoskóry Polak, który nie zgadza się na masową migrację do Polski. Natomiast no, to jest proste, no, używana jest pewna argumentacja w walce politycznej taka, żeby zdezawuować, wyłączyć pewnego przeciwnika, nadać mu pewne znamiona takie źle postrzegane publicznie. No i ataków na mnie przez wiele lat było bardzo wiele, żeby wskazywać na te cechy, które są zupełnie, zupełnie nieprawdziwe. No, moglibyśmy sobie popowiadać różne żarty, jak to z różnymi obcokrajowcami miałem kontakty, mówię, z czarnoskórymi <laughs> również, gdzie to były przyjazne czy koleżeńskie jakieś stosunki, ale tu nie o to chodzi. Chodzi o to po prostu, że my zdajemy sobie sprawę z tego, że Ta polityka, która jest nam narzucana siłą, jest wykorzystywana również jako broń w wojnach hybrydowych. Świadomość o tym, że wojna hybrydowa toczy się na wschodniej granicy, na tym szlaku wschodnim, który został wygenerowany przez Białoruś, przez Łukaszenkę, przez Putina, jest jasna. Ale to, że wojnę hybrydową prowadzą z nami Niemcy, to nie jest świadomość powszechna. Ja uważam, że Niemcy robią dokładnie taką samą robotę, jak robią Rosjanie na wschodniej naszej granicy.
Czy Białorusini, tak? Czy Rosjanie?
Tak, Białorusini.
Mhm.
No, myślę, że tam współpraca jest dosyć...
To skoro wywołał pan wilka z lasu, to zobaczmy z Twittera, zdjęcia pochodzące z Twittera Roberta Bąkiewicza. To są samochody niemieckiej policji w Zgorzelcu bodajże, tak? Czy w Słubicach, w Zgorzelcu, które sobie parkują.
Tak,
Ale panie Robercie, gwoli ścisłości, jest porozumienie między polską i niemiecką policją i ta policja niemiecka, podobnie jak polska, może przekraczać te granice od lat.
no tak, tylko dziwnym trafem polska policja nie przekracza tych granic.
Mhm. Nie przekracza?
Nie przekracza.
Mhm.
Nie, no,
Może nie ma takiej potrzeby, a Niemcy mają taką, postarają się bardziej nam pomóc niż my.
tak jak Wehrmacht, przepraszam, Bundeswehra, która, nie wiem, czy pan redaktor wie o tym, w tej chwili legalnie no, jeździ po terenie Polski samochody osobowe Bundeswehry z tymi krzyżami przypominającymi na wskroś te krzyże Wehrmachtu, które były używane w trakcie II wojny światowej. No, dokonuje działań wywiadowczych na terenie Polski w sposób zupełnie otwarty. Tak samo robią to Niemcy. Niemiecka policja przejeżdża przez polską granicę, przewozi nam na drugą stronę migrantów, podejmuje działania. No jeśli my w trakcie na przykład manifestacji w Słubicach czy w Zgorzelcu słyszymy, że Niemcy będą podejmowali pewne działania i dopiero polska policja będzie realizowała jakby ten element współpracy, to jest to dla nas szokujące. A te manifestacje miały pewien wymiar takiej krytyki niemieckiej polityki migracyjnej w stosunku do Polski. No Niemcy czują się w Polsce po prostu jak na własnym terytorium.
Panie Robercie, a czy nie obawia się pan, że tego rodzaju działania mogą doprowadzić do skutków, które nie do końca są przewidywalne i mogą wyrwać wam się spod kontroli? Przykładowo no, powstawały te takie marsze, taki rodzaj samoobrony terytorialnej w wielu, wielu miastach, gdzie były takie coś, co przedstawiane jako patrole obywatelskie. No ale ja sobie wyobrażam, jak idzie taki patrol obywatelski, to akurat nie napotkają Afgańczyków, którzy właśnie co przyjechali i zostali przywiezieni, jeszcze jakichś terrorystów, tylko mogą na przykład napotkać właściciela kebaba, który od 30 lat prowadzi tu swój biznes, odprowadza podatki, a często się już czuje Polakiem i wysyła dzieci do polskiej szkoły. No rozumiem, że on nie jest waszym przeciwnikiem, natomiast on może paść ofiarą. To jest no, rzecz, która narzuca się, że wywołujecie demony, które mogą w ten sposób funkcjonować.
Absolutnie, nie zgodzę się, że wywołujemy demony.
Aha, aha.
Po pierwsze to jedno, po drugie Do końca pańskiej wypowiedzi chciałem powiedzieć o tym, że dane statystyczne pokazują, że ci ludzie nie integrują się nawet w drugim, w trzecim pokoleniu. Dane chociażby z Francji wskazują o tym, że migranci czy potomkowie migrantów tylko w 25% integrują się chociażby z Francją, czują się związani w jakiś sposób z kulturą francuską. Oni wręcz mówią, i tu też są dane, które pokazują, że około 70%, 65% migrantów uważa, że prawo szariatu stoi ponad prawem państw, do których przybyli. Tak więc spokojnie z tym panem, który od 30 lat tutaj mieszka. To jest jedno. Drugie, my nie wywołujemy żadnych demonów. Pokazujemy skalę migracyjnego szaleństwa, pokazujemy skalę zniszczenia Zachodu, pokazujemy skalę spadku bezpieczeństwa, pokazujemy skalę też kosztów finansowych, bo tych ludzi przecież trzeba tutaj utrzymać. Jeśli po 10 latach, chociażby badania są przeprowadzone w Niemczech, po 10 latach od przyjęcia migrantów tylko około 50% z nich podejmuje pracę, a jakość tej pracy, tak jak mówią też badania, jest bardzo niskiej jakości, to co, mamy brać na siebie ciężar ogromny, finansowy, na własny budżet, mamy pracować na tych ludzi. Tutaj zresztą są kawały, że podobnież w ciągu dnia na ulicach miast pokazują się właśnie ci ludzie, którzy są przybyszami, migrantami gdzieś do Europy, do Niemiec i się pytają, gdzie są Niemcy. No Niemcy są w robocie, prawda? Dokładnie będzie tak samo u nas. Oczywiście są pewne uogólnienia, nie można każdego przypadku z osobna traktować w taki sam dokładnie sposób. No ale skala tych niebezpieczeństw, które przed nami stoją, no jest gwarantowana, no bo potwierdzają to badania. Potwierdza to również nauka o cywilizacjach, no, że dwie cywilizacje na jednej przestrzeni geograficznej nie mogą ze sobą współpracować.
Z jednej strony mamy wasze protesty, mamy głosy opozycji, no z drugiej strony mamy zupełnie inne narzędzia nacisku. Na przykład w ostatnim czasie samorządy w różnych miastach dostały takie pisma ze strony władz wojewódzkich przede wszystkim, że jeżeli nie będą zgadzały się na lokalizację ośrodków dla uchodźców, to będą im cofane fundusze europejskie.
No właśnie, tutaj pan...
Bym powiedział, wydaje mi się, że to narzędzie, które ma dzisiaj władza, żeby lokować tych imigrantów, przepraszam, nie uchodźców, jest dużo silniejsze niż no, wasze możliwości z całym szacunkiem, albo nawet całego bloku opozycyjnego.
A ja uważam, że nie. Uważam, że zorganizowane społeczeństwo, zorganizowany naród jest w stanie to zatrzymać. W województwie podlaskim już podjęto decyzję, że nie będą powstawały chociażby centra integracji cudzoziemców, czyli ten element infrastrukturalny, który jest przygotowany do masowej imigracji. I to się dzieje ze względu na na masowe protesty, na aktywność społeczną nie zgadzającą się tutaj z migrantami. Natomiast faktycznie tutaj, jeśli mówimy o jakiejkolwiek przemocy, to powinniśmy mówić o przemocy państwa, o przemocy Unii Europejskiej w stosunku chociażby do tych samorządów, o których pan powiedział. To jest szantaż po prostu, to jest bandycka polityka. Nieumocowana zupełnie prawnie, tylko jest powiedziane, albo przyjmujecie migrantów, budujecie tutaj infrastrukturę, a jak nie, to wam odbierzemy pieniądze. W tej chwili jako Ruch Obrony Granic przygotowujemy również takie zawiadomienie do prokuratury, do Trybunału Konstytucyjnego, bo w ocenie naszych prawników jest to zupełnie niekonstytucyjne, nie poparte żadnym mechanizmem prawnym, który istnieje. Jest to po prostu zwyczajne, bandyckie zachowanie władzy, która chce nas zmusić do tego, żebyśmy dokonali wspólnotowego po prostu samobójstwa, żebyśmy wszyscy razem dokonali wyboru takiego, który doprowadzi nas na skraj wewnętrznego rozdarcia, które ma miejsce czy to we Francji, czy w Niemczech. Czego dowodem jest chociażby wygrywanie wyborów tam czy osiąganie bardzo dobrych wyników przez Le Penową, czy przez AfD. No nie wzięło się to znikąd. No po prostu Francuzi tolerancyjni, otwarci, Niemcy, którzy tam chcą wymazać gumką ten nazistowskie, rasistowskie własną historię, którzy zgadzają się na wszystko, w tej chwili sami mówią, że dość tego typu polityki, bo ich państwa nie istnieją. Oni sami do nas przychodzą i mówią, ratujcie Polskę, bo na nas już za późno. Ratujemy Polskę.
Donald Tusk jakiś czas temu, nie aż tak dawno, w zeszłym roku tłumaczył, że pakt migracyjny nas nie obejmie, ponieważ ten pakiet, nazwijmy to migracyjny, który miałby być w jego ramach realizowany, to on obejmuje Ukraińców, którzy przyjechali do Polski, uchodźców wojennych. Jak się okazuje, nie jest to prawdą i nawet nie ma co dłużej dyskutować na ten temat. Było to ordynarne kłamstwo. Dzisiaj już to widzimy także po wypowiedziach polityków niemieckich. Ale ja chciałem zapytać o kwestię ukraińską. W swoim czasie pan i pana poprzednia organizacja, był pan bardzo mocno zaangażowany w pomoc uchodźcom z Ukrainy. Zresztą nie obyło się bez rządowych pieniędzy, bardzo dużych zresztą w to zaangażowanych.
No nie, to akurat jeśli chodzi o pieniądze, to otrzymaliśmy 260 tysięcy na pomoc uchodźcom. Pomogliśmy wielu tysiącom uchodźców, kobietom i dzieciom. Natomiast żeby
To dodajmy, że media no, niezbyt sprzyjające panu, typu OKO.press i tak dalej, rozpisywały się na temat ciężkich milionów, które pan dostał wówczas na to.
akurat jeśli chodzi o pomoc, natomiast infrastrukturę, którą już posiadaliśmy i otrzymaliśmy, wykorzystywaliśmy do tej pomocy, bo uważamy, że w naszym interesie jest wspieranie walczącej Ukrainy z Rosją. To nie znaczy, że ja czy moje środowisko wspieramy w ogóle migrację Ukraińców do Polski, bo uważamy, że powinniśmy być w tym zakresie bardzo, no, pragmatyczni i bardzo, bardzo ostrożni. Nie jestem zwolennikiem tutaj nadawania obywatelstw Ukraińcom. Natomiast mamy drugi problem, no problem związany z dziurą demograficzną.
A no właśnie, mówiąc krótko, nie ma komu robić w Polsce i za chwilę będziemy mieli w wielu zawodach i za chwilę będziemy mieli ten problem. Angela Merkel w swojej książce Wolność przyznała, że kwestia migracyjna była z perspektywy Niemiec w 2015 roku próbą zapchania również ratowania niemieckiego rynku pracy, co oczywiście się okazało kompletnym fiaskiem, bo ci ludzie nie chcieli pracować. Polska musi skądś ściągać pracowników.
Nie, Polska musi przede wszystkim pomyśleć o tym, w jaki sposób tą dziurę uzupełnić w zupełnie inny sposób. Rozwój technologiczny, rozwój automatyki to jest pomysł. Ściąganie czy propozycja, jakaś oferta ciekawa dla Polaków, którzy przecież mieszkają na całym świecie. Mówi się, że pomiędzy 20 a 30 milionów Polaków mieszka na całym świecie. Jeśli dostaliby ciekawą ofertę, na przykład propozycję niepłacenia podatków przez 10 lat, to będą i tak dużo mniejsze koszty niż przyjmowanie tych migrantów i płacenie im tutaj zasiłków, bo na tym przecież się ten pomysł polityki migracyjnej skończy. No to będziemy mieli ludzi, którzy są z nami związani, związani kulturowo, historycznie, językowo. Powinniśmy również myśleć o tym, że Szwedzi, Francuzi, którzy chcą uciekać z własnych ojczyzn, dlatego że nie widzą już nadziei dla tych państw. I to jest dosyć powszechna opinia w tamtych społeczeństwach. Bardzo chętnie mogliby emigrować do Polski, stać się naprawdę dobrymi Polakami. My historycznie mamy tego typu doświadczenia już.
Że Szwedzi przyjadą do Polski, tak? I będą u nas pracować.
No może przywiozą, może jeszcze przywiozą
Na razie mimo wszystko wydaje się, albo przynajmniej odrobią.
zrabowane dobra w trakcie potopu szwedzkiego.
Na razie mi się wydaje to mimo wszystko dosyć utopijną wizją, ale...
No nie, no, ale takich przypadków oczywiście, no one to nie jest proces masowy, ale takich przypadków jest bardzo wiele, kiedy ja znam osobiście Szwedów, którzy przeprowadzili się bez znajomości języka, przeprowadzili się z dziećmi do Polski i wyrażają tutaj opinię, że chcą tutaj mieszkać, chcą tutaj żyć, dlatego że państwo polskie daje im poczucie bezpieczeństwa. Natomiast, no mówię, no nie możemy ściągać ludzi obcych nam kulturowo, którzy nie chcą pracować, co do zasady. No oczywiście to jest uproszczenie pewne, no ale skala...
No dobra, ale tak szczerze mówiąc, jak się rozglądam, to wydaje mi się, że Ukraińcy pracują w Polsce i to całkiem ciężko wielu z nich.
No nie, ja mówię o tych obcych kulturowo. No tutaj jeśli chodzi o Ukraińców, mówiłem o tym, że ten problem w tej dziurze demograficznej, czy w tych chętnych do pracy jest dzisiaj. Natomiast Polska też powinna pomyśleć o prawdziwym programie demograficznym. Oczywiście jego efekty byłyby widoczne, jak dzisiaj byśmy go uruchomili za 20 lat. Tak? Natomiast no, Nikt poważnie o tym przez ostatnie lata nie myślał, bo nawet te programy 500+, no nie można ich traktować jako poważne, szerokie programy demograficzne.
Pan prywatnie postarał się wesprzeć polską demografię.
Tak, tak. Ja mam piątkę dzieci.
Czyli ponad dwa razy ponad wymóg. No mi troszeczkę brakuje, ale to w granicach ułamka, bo 2,2 bodajże trzeba.
No ale byliśmy jesteśmy w podobnym wieku i byliśmy od początku lat 90. cały czas pasieni takim poglądem na to, że nie wiem, że rodzina wielodzietna czy posiadanie dzieci to jest jakieś obciążenie dla rodziców. No, nie było pokazane jakby piękna rodzin, piękna posiadania dzieci. Często kobietom również proponowano zupełnie inny styl życia. No, jeśli chcemy zachować własne bezpieczeństwo, jeśli chcemy zachować własny styl życia, no to musimy posiadać dzieci po prostu. No jeśli nie, to faktycznie w perspektywie czasu obcy tutaj no, zaleją Polskę.
Kliknij w jeden z polecanych materiałów, aby odkryć najbardziej interesujące i wartościowe treści przygotowane specjalnie dla Ciebie. Zasubskrybuj kanał i nie przegap najlepszych produkcji. Bądź na bieżąco z tym, co naprawdę ważne.